Cześć, witam w kolejnym masterclassie. Dzisiaj e, przyjechaliśmy nad Rządzę, to jest ujście w miejscowości Załubice Stare. E, to jest dokładnie ujście, o, mam branie, e, dokładnie ujście, już zaraz tutaj niedaleko wpada do, Rządza wpada do Narwi, a później do Zalewu Zegrzyńskiego. Wybrałem to miejsce z tego tytułu, że to jest chyba taki już ostatni moment, gdzie można spotkać, można połowić rybę na płytkiej wodzie. Co prawda nie ma aż tak płytkiej wody tutaj, ale jest to miejsce, gdzie ryba wypływa z zalewu i odpoczywa. Ma też tu dużo, dużo pożywienia naturalnego. Jest tu przebieg tego miejsca, przebieg głębokości w tym miejscu jest dosyć bardzo zróżnicowany. Tutaj zaraz do dwudziestego piątego metra mamy jedno z koryt. Koryta tej rzeki są podzielone na dwa, na dwie części. Pierwsze tutaj właśnie blisko, drugie trzyma się bardziej, bardziej tamtego brzegu. Bardzo ciekawym miejscem w tym miejscu jest właśnie ten, ten warkocz, który mamy po środku i rozdziela nam dwa koryta. On w sezonach letnich mocno porośnięty jest grążelem, przez co, przez co ta ryba ma tam bardzo dużo pożywienia, naturalnego pożywienia i ma też te dwa zejścia, dwa koryta, gdzie sobie może odpocząć. Więc w tych sezonach letnich ta ryba często tutaj bywa przez te właśnie naturalne stanowiska, e, żerowiska. No i e, dlatego się tu wybrałem. To jest pra- prawdopodobnie e, ostatni moment, gdzie można sobie w tym miejscu tych ryb połapać. Generalnie nastawiam się dzisiaj na mniejsze ryby, znaczy mniejsze, do takie leszczyki do siedemset gram, ładne płocie, takie dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów się trafiają. No i spodziewam się też, jeżeli słońce będzie ładnie operować, a wszystko na to wskazuje, zapolujemy na fajne wzdręgi. Trafiają się tu naprawdę ładne wzdręgi. Spadła, nie, jest. Mała. Kolejny jazgarzyk. No i teraz odpinamy, wypuszczamy. Na razie mamy takie małe ryby. Nic większego się jeszcze nie pojawiło.
Oto taka płoć. Także cały czas staram się szukać pozytywów w dzisiejszym łapaniu. Mamy ładną małą płotkę. Liczę, że się pojawią większe. E, powiem troszeczkę o tej, o tym moim sposobie nęcenia. Wybrałem dzisiaj sobie dwie linie. Zawsze praktycznie wybieram dwie linie i dzisiaj zro-, zrobiłem również dwie linie. Zrobiłem pierwszą tą linię na tym dwudziestym metrze. Tam sobie zanęciłem szklanką, a na tym dalszym, pod właśnie tym warkoczem, o którym mówiłem na samym początku, przed kantem e, też e, podałem troszeczkę e, gliny z jokersem. Także tam bardzo asekuracyjnie właśnie tam łapię. I tutaj na tym dwudziestym metrze podałem chyba około siedmiu szklanek e, gliny pół na pół z zanętą w takiej ciemnej barwie. Tutaj troszeczkę pinki, troszeczkę kastera. Liczę, że tutaj później mi się pojawi jakieś, jakaś, jakaś może jakieś leszczyki. Na razie tam na tej dalszej linii odławiam małe ryby, takie jak co się trafiło, to się trafiły jazgarze i kilka małych płotek. Mamy fajną rybę. Może to być lin na dwa czerwone robaczki. <laughs> Dlatego sądzę, że to jest lin. Także optymistycznie się zaczęło robić po tym chwilowym bezrybiu, ale prawdopodobnie no, te ryby potrzebują troszeczkę słońca, żeby odpalić. To słońce się teraz pojawiło. Mamy dziewiątą czterdzieści. Dziś mamy pierwszy dzień jesieni tej astronomicznej. A mamy jednak leszczyka, złotego leszczyka. Ładna rybka taka za pięćset punktów. Ale piękny brązowy. No i fajnie, bo się coś zaczęło dziać. Właśnie po to przyjechaliśmy. Może trochę ponad pięćset, ale zwróćcie uwagę, jaki on ma kolor. Także widać, że to jest takiej dzik-, dzikiej wody. Fajna ryba, bardzo zdrowa. No i niesamowicie silna. Myślałem, że to jest porząd troszeczkę większa. No ale jest to drob-, dobry prognostyk, że coś się zacznie dziać. Tak jak mówiłem, może faktycznie potrzebują trochę tego słońca. No i to jest tej, tego, tej linii dalszej, gdzie, gdzie nie było nęcone. Poszło kilka koszyków takich większych gliny z jokersem. No i mamy takiego leszcza. Wpuszczamy, wpuszczamy do siatki, później wszystkie wypuścimy. O!
Jest trudność w tym, że mamy teraz te habazie przed sobą. Ach, ładny okoń. Chyba ładny. Ładna rybka. E, wydawało mi się, że to jest leszcz. Bo był podobne branie, nie było agresywnego brania, było takie delikatne przygięcie. Byłem przekonany, że to jest leszcz. No ale cokolwiek cieszy, nie? Dzisiaj. Ładny okoń. Ładnie wybarwiony. Piękna ryba. Także coś zagryzło. I branie było takie ten, branie było leszczowe, więc niekoniecznie tamta ostatnia rybka, bo te pojedyncze, takie pojedyncze brania z, z takimi długimi międzyczasami, no to może się po prostu mi wydawało, że to było leszcze, a to po prostu mogły być okonie. Też widać, że, że ten, że, że żeruje, bo ładnie zagryzł. Na cztery ochoteczki. Teraz musimy wyczyścić wszystko z tego syfu. I rzucimy, zobaczymy, czy coś powtórzy. No, można też tutaj zobaczyć, jakie mamy warunki pod nogami, ale też co musimy mijać. Zobacz tam, Paweł, ten, e, te takie punkciki, gdzie fala się e, jakby nie odznacza fala, no to są te takie e, pływające, pływające rośliny i między tymi roślinami musimy my się gdzieś tam znaleźć, nie? Z, z tym, z, zatopić plecionkę, wiatr nam to utru- powinien ułatwiać, ale utrudnia, bo cały czas te, te wysepki są przesuwane. Nie mogę się dostosować.
Nie masz lekko dzisiaj.
Nie, no to, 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 to mocno psuje, bo y, jednak jak zrobiliśmy pod tego leszczyka tam ten, o, tą drugą linię z gliną, no to leszczyk bardzo lubi stabilnie. Choć nie zawsze, no ale im, im bardziej stabilnie, tym lepiej. No dzisiaj mamy to, co mamy. Dzień się jeszcze nie skończył. No ale <clears throat> mogło być dużo lepiej, nie? Pogoda, pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza. Do koszyka nabijam zanętę z gliną, e, troszeczkę jokersa, kastery. Tak, żeby też urozmaicić to. Wcześniej podawałem jokersa z gliną. Nie, no był jeden <laughs> leszczyk, ale to nie był tak aż takim symptomem, żeby, żeby tej taktyki się trzymać. Teraz zacząłem podawać zanętę z gliną, czyli pół na pół. Może będą lepsze efekty.
Może pokrótce opowiem, jakie mam stanowisko, bo dzisiaj mieliśmy taką dosyć yy, nietypową sytuację, że musieliśmy wejść do wody, żeby po prostu stabilnie łapać. Więc przede wszystkim no to jest, używam platformy, takiej aluminiowej platformy, dosyć lekka konstrukcja, bardzo łatwo się ją układa, ustawia w, w wodzie, ma dwie poziomice, więc bardzo łatwo, bardzo łatwo ją ustawić. No i przede wszystkim jest lekka, czyli taka bardzo mobilna w wodzie. Nie trzeba używać siły, dużo siły, żeby po prostu ją ustawić. No i jeżeli ustawimy sobie już tą platformę, no to automatycznie już kosza nie musimy ustawiać, tylko po prostu rozkładamy nóżki. Co jest dla mnie ważne, <clears throat> jeżeli w momencie, gdy właśnie jestem jakby troszeczkę w wodzie, nie mam zamiaru zbyt często schodzić w kosza, z kosza, po prostu chcę łapać wygodnie, no to ustawienie stanowiska. No to może jesteśmy już w końcówce łapania i panuje to taki nieład artystyczny, ale bardzo fajna sprawa to jest ta tacka boczna, która niekoniecznie służy na to, żeby na przykład ustawiać sobie przynęty, zanęty, ale żeby sobie na przykład odłożyć sobie takie portfele, czy też miarkę, bądź nie wiem, cokolwiek, tak? To nie musi służyć do odstawiania, do przetrzymywania przynęt i zanęt, bo tu mam tackę, do, która do tego służy, ale po prostu jakieś dodatkowe rzeczy, nie? Czyli taka tacka boczna, ona mi się przydaje. Dzisiaj specjalnie wziąłem ramię takie regulowane, no oczywiście potrzebne jest ramię regulowane, niekoniecznie regulo-, regulowane, ok. Ale wziąłem te najmocniejsze, takie, taką opcję, nawet można ją używać na rzekę, bo jest bardzo stabilne. Ze względu na to, że nie, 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 nie do końca wiedziałem, jakie będą panował, panowały warunki. No i ja będę, jestem w stanie sobie te ramię ustawić jakkolwiek chcę. Czy do góry, czy do dołu, czy w bok, w jedną, w drugą stronę. No nie obliguje mnie to do tego, żeby po prostu łapać tylko i wyłącznie w jednej pozycji. Mamy tutaj jakiś zapas możliwości. Oczywiście taka pod, pod, podpórka odstawcza, bardzo fajna i cenna dla mnie, bardzo ją lubię. Ze względu na to, szczególnie dla metodowców, bo bardzo stabilnie e, trzyma wędkę. No wydaje mi się, że nie ma możliwości, żeby, no, głowy nie dam, ale bardzo mało prawdopodobne, żeby po prostu z tej podpórki nam zabrał na przykład karp, bądź jakaś inna ryba, biało, jakoś, jakieś inne białoryb. Także bardzo fajna sprawa, bardzo fajnie trzyma wędkę. Jesteśmy teraz na froncie stanowiska. Każdy z nas w, w, lubi w wygodny sposób przetrzymywać rybę, przede wszystkim bezpieczny.
Mi w tym wypadku nie chodzi o siatkę, ale raczej o mocowanie tej siatki. Ja używam takiej sztycy, która jest bardzo mobilna, bo można sobie zastosować dwie, trzy, nawet dwie, trzy siatki. W sposób montu, montaż, wyjmowanie tej siatki jest w bardzo prosty sposób. Za pomocą takiego kartridża wpinamy lub wypinamy. No i mamy solidnie e, zamocowaną siatkę. W bardzo wygodny sposób. Możemy sobie to przesuwać w lewo, w prawo. Nie? Także to jest, wydaje mi się, bardzo fajna, cenna rzecz. Bardzo, e, bardzo pomocna, bardzo przydatna. Kolejną rzeczą to jest e, tutaj z boku ta półka boczna. To akurat ja ją używam do tego, żeby właśnie przytrzymywać sobie przynęty, zanęty, cokolwiek na co łapię. E, Jest, ja używam tej półki w największym rozmiarze, jaki, jaki, jaki ma Matrix, ze względu na to, że po prostu mi jest wygodniej. Mogę zmieścić wiele rzeczy potrzebnych lub nie, mniej potrzebnych, ale zmieszczę, zmieszczam na niej, na tej półce wszystko, cokolwiek chcę. Więc y, dodatkowo y, chroni przed słońcem, oczywiście przed wiatrem taki parasol, taka parasolka, y, która w odpowiedni, w bardzo szybki sposób można zamontować. Dodatkowo w, w namiociku, co odkryłem, nie wiem, czy to było celowe, trzeba było zapytać się e, projektanta, że bardzo fajnie można sobie odstawić podbierak, nie? Tutaj można go po prostu sobie postawić. Oczywiście jest zagrożeniem tym, że to będzie brudne, namiocik będzie brudny, ale można sobie to wsunąć. Także bardzo fajna sprawa, odkrycie. Powiem jeszcze, tutaj oczywiście e, trzeba odłożyć wędki na bok, więc tutaj mam dwie takie, dwa takie elementy, e, które e, pozwalają mi swobodnie odłożyć wędkę. No i to tak wygląda pokrótce moje stanowisko. Zależy mi przede wszystkim na tym, żeby to było, e, można było wszystko zmieścić, wszystko było pod, pod ręką. No i jeżeli jestem na platformie, oczywiście, żeby to było bezpieczne, także trzeba pamiętać, żeby platforma była dobrze wypoziomowana i nóżki dobrze skręcone, bo każdy z nas, e, no, zimna kąpiel, kąpiel w zimnej wodzie nie każdemu służy. Kończymy nasze łapanie. <clears throat> Dzisiaj zdecydowaliśmy wcześniej skończyć, bo nie dało się łapać. Płynęło cały czas zielsko. Wydaje mi się, że głównie dzisiaj to, co zawiniło, to na pewno z mojej strony dobór miejsca, bo mogliśmy spokojnie sobie wybrać inne miejsce, pojechać i swobodnie połapać. Mieliśmy utrudnienia, zielsko płynęło. Udało się złapać kilka ryb, jednego fajnego leszczyka, którego zobaczycie na filmie, e, fajnego okonia. E, tutaj miałem dostęp na dwudziestym metrze do małych płotek, ale tak jak mówiłem wcześniej, nie po to przyjechałem, nastawiłem się na coś większego. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach, mam nadzieję, że będzie lepiej. Cześć!